Panowie, nie bujało, nie bujało po tym rejsie. Jak ta noga dzisiaj pracowała? Andrzej pierwszy.
Nie bujało. E, po rejsie nie.
Po rejsie nie.
Na rejsie bujało, ale ten... Nie, w porządku, bardzo fajna podróż. E, szczerze, chyba nawet no, długa, ale, ale przyjemna, ze względu na to, że właśnie na tym rejsie mogliśmy odpocząć, mogliśmy się też troszkę tam e, pochodzić, pobiegać tam niedużo jakoś, ale, ale żeby się poruszać i myślę, że całkiem fajna podróż.
Jak tutaj nóżka chodziła na progu dzisiaj?
A całkiem dobrze, jakby z rana jak pojechaliśmy na trening, to trochę była zastana po tej podróży, ale pobudziliśmy się i, i wszystko dziś fajnie pracowało.
Kibice tak się zastanawiają, dlaczego taka długa podróż, dlaczego taki rejs. Właśnie, ale ty, Andrzej, powiedziałeś, że nie było tak źle wcale i ta opcja być może tutaj okaże się całkiem pozytywna, jeżeli chodzi o sportowe wyniki.
No tak szczerze, no to najgorzej jest to, że trzeba było dwa takie dłuższe, dwie takie dłuższe trasy przejechać autem, ale, ale właśnie tego się też tak nie odczuło ze względu na to, że dopiero po rejsie była ta druga, no, drugi, druga część jazdy, także no, tak jak mówię, całkiem, całkiem w porządku podróż.
Paweł, to była dla ciebie niespodzianka, że tutaj pojedziesz do Finlandii, czy to tak wyglądało jesienią na początku zimy, że, że, że jesteś w tej czołówce kadry?
Nie.
<laughs> Yy, nie no, no po konkursie w Wiśle nie spodziewałem się, choć, choć wiedziałem, że stać mnie na dobre skoki, na to, żeby być w tej yy, szóstce w kadrze. Także przed Wisłą jakby liczyłem na to, po Wiśle trochę, trochę, trochę jednak myślałem, że się nie uda, ale cóż, trenerzy postanowili dać mi szansę i staram się ją wykorzystać.
Wyście tutaj byli relatywnie niedawno na Pucharze Kontynentalnym. Taka fajna skocznia, żeby przed potencjalnymi lotami w Planicy coś tutaj wypróbować. Właśnie fazę lotu.
No, je, można tutaj dość daleko polatać, ale jak jest pod nartę, a jak jest z tyłu, jeszcze się spóźnia skok, to no ciężko jest tam odlecieć. No, oby jutro te warunki się no, w drugą stronę poszły i w końcu będzie można napiąć nartkę i lecieć tam dalej.
Takie.
No, chyba tak, no.
Zgodzisz się, Paweł?
Nie wiem, nie, nie słuchałem Andrzeja, ale pewnie dobrze gada.
Zgodzi się. Nartkę napnie i będzie gitara. Nóżkę, ty to tam.
Dzięki panowie.
Proszę cię.